Cześć, ja jestem Mazak, a dzisiaj przedstawię Wam wady i zalety pitbike'a M R F sto dwadzieścia H Q. Jest to pitbike M R F sto dwadzieścia H Q z czterosuwowym dziewięciokonnym silnikiem o pojemności sto dwadzieścia centymetrów sześciennych na gaźniku. Ja obecnie pitbike'iem przez ten rok użytkowania przejechałem pięćdziesiąt trzy przecinek dwie motogodziny. Silnik ten wyposażony jest w czterobiegową skrzynię manualną w takim oto układzie. Średnica cylindra to pięćdziesiąt dwa przecinek cztery milimetry, natomiast skok tłoka to pięćdziesiąt pięć przecinek pięć milimetra. Jak większość sto dwudziestek, pitbike nie ma airboxa. Mój pitbike jest na kołach czternaście dwanaście. Jego wysokość do siedzenia to siedemdziesiąt trzy centymetry, natomiast do kierownicy to sto dwa centymetry. Pitbike wyposażony jest w nóżkę, na której możemy oprzeć motor. Waga tego pitbike'a to sześćdziesiąt trzy kilogramy. Bardzo fajną rzeczą jest, że już w standardzie dostajemy klamki niełamki. Pitbike wyposażony jest w wzmocnienie ramy oraz ma on amortyzator z regulacją o długości dwustu osiemdziesięciu milimetrów. Pojemność zbiornika to trzy i pół litra. Silnik jest odpalany za pomocą Kickstartera. Jeżeli silnik jest ciepły, jest go bardzo łatwo odpalić. Na zimnym również, lecz z włączonym ssaniem. Zawory tego pitbike'a to dwadzieścia siedem milimetrów oraz dwadzieścia trzy milimetry. Do pitbike'a mam również dokupione niższe siedzenie, które obniża go o trzy centymetry. Pitbike wyposażony jest w hamulce hydrauliczno-tarczowe. Ja w moim pitbike'u mam poklejoną manetkę, aby żaden brud nie dostał się do rolgazu i go uszkodził. Przejdźmy teraz do wad i zalet tego pitbike'a.
Na samym wstępie chciałbym powiedzieć, że ten pitbike ma niewiele wad i wiele zalet. Zaczynając od zalet, bardzo fajne jest to, że już w standardzie dostajemy klamki niełamki, które się odginają podczas upadku. W zależności od tego, jak się ustawi amortyzatory, bardzo ładnie one pracują. Zaletą tego pitbike'a również jest to, że po roku użytkowania w porównaniu do innych sto dwudziestek nie traci on mocy. Jeżeli chodzi o wady tego pitbike'a, naprawdę jest je ciężko znaleźć, a jedyną rzeczą, jaka się stała, to tak jak już wcześniej wspomniałem, wyłamanie klamki sprzęgła z mojej winy, która była za mocno przykręcona.